Zawlepczę sztuczki, zamroziłem cię, szmato!
No ale to była chujowa sztuczka.
Kurwa!
Nie kosmiczna.
O kurde, wieżyczkę postawiłem.
Już nie ma. Oj, to ty dalej żyjesz?
Nie, spierdalaj, kurwo.
What? Dźwięk killa był.
Hej.
No kurwa, no.
Możesz mieć asystę i też masz dźwięk killa.
Nie kurwa, no.
No to jest trochę głupie.
Kurwa!
Are you scared of monkey?
Spierdalaj!
Fuck.
No nie!
Nie no, Nie no, sieciowy, ty ciulto, ty.
Słucham.
Ty ciulto, ty.
Nie.
Najgorsza ty. Nie
O, dzień dobry.
A! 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 Nie! Nie, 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 nie.
Ten Eddie, kurwa! O chuj, o chuj! Chuj, chuj!
Ci w dupę.
Nie, tobie. No wypierdalaj!
Nah, I don't think I will.
O.
Eddie, pierdalaj!
Nie, no, nie, no weź, no nie.
No.
Jesteśmy, kurwa, I am your master, szmato.
Chuj jesteś, nie mistrz.
I am master disaster.
Master of Disaster.
<laughs>
Masta, twój stary kiełbaska. No kurwa, co to ma być? Nie byłem wieprzem, co to za fokus?
Halo?
Zamknij pysk, szmato!
Dobra, zabiłem się.
Ci zajebę zara.
Hej.
Ta kurwa kula jest useless. Au!
Nara.
Okej.
Co, gramy jeszcze? Kurwa, czemu ja tego kamienia mogę deflekt? Kurwa mać!
Bo kamień jest za ciężki.
Blizzard, ty kurwo!
Kamień nie jest do deflektowania, wiesz?
Kamień jest za ciężki.
No właśnie to jest zjebane.
Odrobinę.
Kurwa! Mogę deflektować, kurwa, jebaną czarną dziurę!
Kurwa. Kurwa. Kurwa.
No.
No i
No właśnie, kurwa, nie kość, o to chodzi.
O kurwa, rzeczywiście!
No, pierdolę, mi się ult zjebał.
Ale ładnie dach trafiłeś.
No.
Spierdalaj, Kacper.
Kurwa. Do tyłu, do tyłu trochę punkt jest.
To że wczoraj mu powiedziałem, że z cipą, a nie pizdą.
Uuu, blisko.
Ale czekaj,
w ogóle robotę masz.
Tak?
W terce masz robotę, magazyn ogarnąć.
Uuu. A co mówisz?
Kurwa, heada mi zapierdolił.
O chuj.
Gdzie?
W majtach.
No to oczywiste chyba.
Serio?
Nie wiem.
no nie, masz mikropenisa, to tak nie za bardzo.
Niektórzy w mordzie mają.
Co?
Eddie?
Miałeś kiedyś Eddie?
Eddie, czy ty coś sugerujesz?
Nie?
To się nagrywa jakby co, to się nagrywa.
Ała, ała, ała.
No nagrywa się!
To się nagrywa, Eddie, to się nagrywa.
Ja pierdolę.
Ała, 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 ała.
<laughs> Powodzenia, Eddie.
No.
Błe.
Ty, bo się zżygasz, chłopcze.
<laughs> No właśnie nie.
Kurwa.
Ale zjebałem.
Wow!
Chodźcie ciotki.
Kurwa, pomoże mi ktoś jebanym Sigmą?
No i chłop mnie trafił. Nie, nikt ci nie pomoże, bo wszyscy kurwa leżą.
Dziękuję, Kacper. O, Julci Gediego.
Jezu.
Eddie, plecy.
Nie wiem gdzie, kurwa.
A nie, to kurwa nie był Eddie, to
Chuj, chuj, kurwa.
Mr. Doomfist.
LOL?
Dobra, skipujemy.
Nie.
Jest za to dostał.
Gdzie on tu killi zrobił jednego?
Za zastopowanie tego, Genjiego.
No.
Ale ja nie mówiłem, że potrzebuję sanitariusza.
Uuu, baby.
Coś się nie spamowałem tym w grze, to nie wiem, o chuj ci chodzi.
<laughs> Spokojnie.
Zdychaj ciszej.
Kurwa.
Wiem, że masz COVID, ale zdychaj.
Grzesiu umiera. Ciszej.
Ciszej.
Wypierdalaj. W szybkim rozliczeniu zajebiście dużo.
Tak, ja już ten.
Legenda! O kurwa. Oj, o nie! Ja pierdolę. No, co jest? Czemu mam lagi? Ja pizgam.
Szybko wyłapał na ryj.
Au. Let me heal myself. You son of a bitch. You are dead.
<laughs>
<laughs> Nie?
You mean you, dad?
Oh, wow.
Coś tam mówiłeś, Eddie?
A głupoty jak zawsze.
<laughs> Eddie śmierć.
Hi. How you doing? Ra, ra, ra.
Cześć.
Full auto w ścianę.
<laughs> No znowu Mayką grę. Pif, pif, pif.
Piu, piu, piu. Piu.
<laughs> Fuck off!
Pif, pif.
Pyzium, pyzium.
<laughs> Kacper, nienawidzę cię.
Co się dzieje?
<laughs> Nienawidzę cię.
Lol, jakbyś znowu wypadł, to byłoby...
Trochę.
Uj, uj.
O nie. O no.
A dobra. Ła!
No weź spierdalaj.
Nie.
No idź sobie.
Spierdzielaj.
No idź sobie.
Ale piękny lot.
Myślałem, że jak celuję w dół, to tak w dół polecę bardziej. Nieważne, nieważne.
Adi, jak celujesz w dół, to lecisz bliżej.
No to otwieramy. Pyk. Chujowe. Lecimy dalej. O. Mech. Gimme two more. Łe. To jest urocze. Czy naprawdę nic nie dostanę z tego eventu? Dosłownie ani jednej legendy z tego eventu nie dropłem. Adi kurwa jeszcze 4 ma. O, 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 o.
Ja też, o.
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.
No jakby to ująć.
Inci, inci.
No niby legenda, ale...
Mogło być nowe.
No mogłaby.
To jest nowe.
Może być. I... Więcej złota. Proszę, proszę. Kurwa. Kotegu.
Kitek.
Koteku. No i chuj.
Ale ale wielkie gówno.
Nie udało się. No i dobra, wygranko.
Też na skrzyneczki. Teraz ja otwieram. Chcesz streama?
No poproszę.
Dobra, poczekaj.
Ja mam 8, ty masz 4.
Widzisz?
4 odjąć 8, 25.
Widzisz? Widzisz?
No widzę.
Lecimy.
Piu.
Ale gówno.
Może z ostatniej chociaż legendę dropniesz. I nagle je.
Śmiem wątpić. O, epic.
O, epic.
Okej.
Także przeżarcie.
Wow.
Good quality skrzynka.
No. Uwaga.
Z ostatniej legenda, mówię ci. 3, 2, 1. Albo nie.
Nic, a nic. Dobra. Na to zakończymy te wideo. Nara.
A jak nie bierzesz?